Witam Państwa w dzisiejszej kawie z agentem garść pozytywnych informacji i garść praktycznych informacji. Pierwszy temat, o którym będziemy rozmawiać, to właśnie ta pozytywna informacja dla Państwa, czyli sprzedaż mieszkań żwawo odbija od dna. To dobra informacja dla wszystkich osób, które planują sprzedawać, troszkę gorsza dla osób, które planują kupić, bo jak mogą się Państwo domyślać, skutki wzmożonego popytu na rynku oczywiście są nam znane. Drugi temat to budowa domu, a dokładniej koszty. Na pewno mogą się Państwo zastanawiać, czy po tych rosnących cenach materiałów już czas najwyższy na obniżki. O tym się dzisiaj dowiecie z dzisiejszej kawy z agentem. Zapraszam na odcinek. Pierwszy temat, tak jak Państwu wspomniałam, sprzedaż mieszkań żwawo odbija od dna. I tu oczywiście posiłkując się artykułem, ale też moimi doświadczeniami, bo jak Państwo wiecie, czynnie działam w branży, jestem pośrednikiem nieruchomości, więc no, mam wiedzę taką najbardziej praktyczną, nie tylko teoretyczną, tak jak dziennikarze, którzy piszą te artykuły. Rzeczywiście zaczął się spory ruch na rynku nieruchomości. Oczywiście powodów jest kilka. Jednym z powodów to na pewno Państwo wiecie, jeżeli oglądacie na stałe Kawę z Agentem, bo tutaj Piotr Ochniusz poruszał ten wątek. Kredyt 2%, tak zwany bezpieczny kredyt. To już mogę zauważyć, że zaczęło stymulować rynek nieruchomości, a dokładniej ten popyt. Dużo ludzi pyta o nieruchomości, czy mogą już na przykład zrobić umowę przedwstępną, by w lipcu zaciągnąć ten preferencyjny kredyt, więc tu jest już pierwsza taka oznaka, że ten rynek się odbija. Ale skupmy się teraz na artykule, jakie oczywiście autor tego artykułu widzi dodatkowe powody stymulacji na rynku. Sprzedaż mieszkań żwawo odbija od dna. Choć transakcji jest coraz więcej, to deweloperzy nie palą się do budowy lokali, bo otoczenie jest dalej niepewne. Jednak podpompowana w czerwcu oferta nowych mieszkań jest relatywnie duża. W pierwszym kwartale bieżącego roku w 7 największych aglomeracjach w Polsce sprzedano, licząc umowy deweloperskie, 12 tysięcy mieszkań. Wynika z szacunków Otodom Analytics, które Rzeczpospolita publikuje jako pierwsza. To drugi kwartał odbicia od zanotowanego w trzecim kwartale 2022 dołka. Licząc kwartał do kwartału, sprzedaż wzrosła o, uwaga, 35%, a rok do roku była niższa o 3,4%. Sam marzec, kiedy nabywców znalazło prawie 5 tysięcy mieszkań, okazał się najlepszy od stycznia 2022. Proszę zobaczyć, jak spektakularne, pozytywne wieści, oczywiście dla osób, które sprzedają nieruchomości. Eksperci zwracają też uwagę, że z miesiąca na miesiąc dynamicznie rośnie liczba umów rezerwacyjnych. W większości są potem zmieniane na umowy deweloperskie, chyba że ktoś nie otrzyma kredytu lub zrezygnuje. Takie umowy są łatwiejsze do zerwania niż deweloperskie. Tu się na sekundkę zatrzymam. Proszę pamiętać, że rekomendacje KNF-u już, znaczy nie ma obowiązku brania tej rekomendacji o doliczaniu tych 5 punktów do kredytu. To na pewno Państwo pamiętacie z poprzednich kaw z agentem.
Że taka rekomendacja była. Oczywiście ta rekomendacja wpływała na zmniejszenie zdolności kredytowej Polaków. Zostało to odblokowane i proszę zobaczyć, rynek się też odblokował, też jest tutaj wzmożony popyt, wzmożona intensywność w szukaniu tych mieszkań. W większości, w samym marcu, przepraszam, nowych rezerwacji zawarto 3,2 tysiące umów wobec 2,4 tysiąca w lutym, a na koniec pierwszego kwartału bieżącego roku aktywnych umów rezerwacyjnych było prawie 8 tysięcy. Nastroje poszybowały. Wzrost sprzedaży mieszkań w pierwszym kwartale bieżącego roku to efekt zrealizowania odłożonego popytu z ubiegłego roku. Wtedy część klientów nie kupowała, bo nie miała zdolności kredytowej z racji rygorystycznych kryteriów narzuconych bankom przez Komisję Nadzoru Finansowego. Inni wstrzymywali się, obserwując, co będzie się działo ze stopami procentowymi. Od kilku miesięcy stopy są na wysokim, ale stabilnym poziomie. Proszę zobaczyć, że kolejne spotkania Rady Polityki Pieniężnej no nie wzrastają te stopy, więc tutaj mamy tą stabilną sytuację. Oczywiście są to stopy wysokie, jest to wysokie oprocentowanie, ale tak jak mogą Państwo zobaczyć, jest to stabilne, czyli wiemy, czego możemy się mniej więcej spodziewać, a to na tym rynku jest kluczowe. W lutym KNF złagodziła wymagania w zakresie badania zdolności kredytowej. I to jest dokładnie to, co Państwu rzuciłam stawkę ciutkę wcześniej, właśnie o tym złagodzeniu tych rygorystycznych wymogów. Do przyspieszenia decyzji może też skłaniać wzrost cen. Miesiąc do miesiąca niewielki, ale konsekwentny i w skali kwartału kilkuprocentowy. I tu taka moja uwaga do tego właśnie kawałka artykułu. Rzeczywiście ceny stopniowo podnoszą się do góry. Bardzo dużo osób z rynku prognozuje, że jeśli wejdzie oczywiście bezpieczny kredyt, a wejdzie w lipcu, no to ceny naprawdę poszybują do góry i to będzie trwać od lipca do na pewno jeszcze kolejnych 2 lat ceny będą rosły. Czy tak się wydarzy? No, będziemy obserwować to w kawie z agentem, chociaż już mogę Państwu powiedzieć, że wzmożony popyt widać, więc jeżeli jest wzmożony popyt, rosną również ceny. To jest ten efekt, który na pewno Państwo wszyscy znacie. Dzisiejsi kupujący to w głównej mierze ci, którzy jeszcze kilka miesięcy temu w badaniach prowadzonych na portalach Obido i Otodom odpowiadali: wstrzymuję się z decyzją o finalizacji zakupu do czasu ustabilizowania się sytuacji. Komentuje pani Katarzyna Kuniewicz, kierująca badaniami rynku mieszkaniowego w Otodom. Nieprzypadkowo wzrosty sprzedaży zaczęły się wtedy, kiedy RPP kolejny raz nie podniosła stóp procentowych, a rząd zapowiedział ułatwienia dla kupujących. Nastroje poszybowały. Patrząc na gospodarkę, nadal nie mamy powodów do świętowania. 16% inflacja to nadal wzrost cen, a nie spadek. Nikt chyba jednak się nie łudzi, że ceny towarów i usług zaczną spadać. Wydaje się jednak, że przestali się łudzić również ci, którzy w połowie ubiegłego roku wieszczyli rychły spadek cen nieruchomości.
I teraz finalizują swoje zakupy. No na pewno Państwo pamiętacie, że było bardzo dużo takich artykułów wróżących, że obecna sytuacja przełoży się na krach na rynku nieruchomości. No ale jak Państwo widzą, kolejny kryzys gospodarczy, mieliśmy pandemię, mamy teraz kryzys gospodarczy i proszę zobaczyć, nieruchomości dalej się bardzo ładnie bronią, więc mój wniosek dla Państwa, myślę, że jedna z bezpieczniejszych inwestycji życiowych nieruchomości. Obecny popyt od tego sprzed roku czy dwóch różni się jednak tym, że jest dużo bardziej wrażliwy na wahania nastrojów i zmiany w otoczeniu. Nieprzypadkowo deweloperzy ostrożnie podchodzą do wprowadzeń nowych inwestycji. I tutaj, Szanowni Państwo, dla Państwa taki slajd z wykresami. I będziemy zaraz sobie tutaj omawiać, co jest na tej statystyce zaprezentowane na tym slajdzie. Mimo wzrostu sprzedaży, deweloperzy nie rzucają się do uruchomienia nowych inwestycji. W pierwszym kwartale bieżącego roku do oferty w 7 aglomeracjach weszło prawie 7,6 tysięcy mieszkań, porównywalnie z czwartym kwartałem ubiegłego roku i o 38% więcej niż w dołku w trzecim kwartale ubiegłego roku, ale o 51% mniej niż rok do roku. Od trzech kwartałów firmy sprzedają więcej niż wprowadzają do oferty. Należy jednak pamiętać, że w czerwcu ubiegłego roku doszło do gwałtownego skoku. Wprowadzono aż prawie 10 tysięcy lokali z powodu wchodzących od 1 lipca przepisów o deweloperskim funduszu gwarancyjnym. Na pewno Państwo pamiętacie ten przełom, że wszyscy tak naprawdę też szturmem rzucili się na biura sprzedaży deweloperów, żeby właśnie podpisywać umowy rezerwacyjne, żeby ominąć te nowe przepisy. No i tak jak Państwo widzieli, deweloperzy również przed tym terminem wypuścili na rynek bardzo, bardzo dużo ofert, żeby jak najwięcej mogło się jeszcze uchronić przed tymi nowymi przepisami. Wystarczyło bowiem sprzedać chociaż jeden lokal przed tym terminem, by cała inwestycja mogła być zrealizowana na starych zasadach, dla dewelopera tańszych i mniej uciążliwych formalnie. W efekcie na koniec marca bieżącego roku w ofercie deweloperów w 7 aglomeracjach było aż prawie 46 tysięcy lokali, wobec 38 tysięcy na koniec 2021 roku, 2021 i 52 tysiące na koniec pierwszej połowy ubiegłego roku. Zdaniem pani Kuniewicz wygląda więc na to, że wybór dla potencjalnych nabywców jest wciąż na satysfakcjonującym poziomie, a deweloperzy chcą uniknąć nadpodaży w warunkach wciąż dużej niestabilności rynku. Firmy jednak mają potencjał, by zwiększyć produkcję, jeśli będzie potrzeba. Pytanie, jakie skutki będzie mieć bezpieczny kredyt? I tutaj, Szanowni Państwo, po raz kolejny poruszany ten wątek bezpiecznego kredytu. No, według mnie napędzi to popyt bardzo mocno, przez co ceny poszybują, a proszę zobaczyć, że deweloperzy w ostatnich latach wstrzymali ilość nowych inwestycji.
No i tutaj są bardzo duże przesłanki, żeby sugerować, że rynek nieruchomości w najbliższych latach cały czas cenowo będzie rosnąć. Czy tak będzie? Oczywiście będziemy to dla Państwa weryfikować na bieżąco. I kolejny temat. Myślę, że również dla Państwa bardzo ważny, ponieważ budowy domów, tak jak na początku wspomniałam, wiązały się teraz przede wszystkim z bardzo, bardzo dużymi kosztami materiałów, wysoką ceną za robociznę. No i oczywiście bardzo często były wstrzymywane te budowy, ponieważ klienci nie dawali rady finansowo. Słabnące tutaj zdolności kredytowe Polaków, niektórych tak naprawdę już całkowicie zniszczone marzenia na własną nieruchomość. No dużo, dużo czynników, które sprawiły, że budowa domu była praktycznie nieosiągalna. I to by prognozowało, że ceny budowy domu zaczną spadać. Ale czy tak się rzeczywiście stało? Mam dla Państwa dzisiaj kilka przygotowanych slajdów z każdego etapu budowy, gdzie porównamy sobie, czy ceny wzrosły, czy może spadły, czy może zostały na tym samym poziomie, tak żeby mogli Państwo wyciągnąć wnioski, czy już opłaca się po tych wielu, wielu miesiącach nieopłacania się budowy domu rozpocząć właśnie budowę. Przez ostatnie 2 lata mieliśmy do czynienia z nieprzerwanymi wzrostami kosztów budowy domów. Ich poziom dorównywał wskaźnikowi inflacji, a nawet go przewyższał. Pierwszy kwartał 2023 roku przynosi jednak pewne symptomy zmian. Czy czekają nas spadki cen? W celu omówienia zmian w kosztach budowy domu w pierwszym kwartale 2023 roku przeanalizujemy wydatki związane z postawieniem przykładowego budynku jednorodzinnego o poniższych parametrach. Powierzchnia użytkowa 151 m2. Garaż jednostanowiskowy, obiekt wzniesiony w technologii bloczków silikatowych. W kontekście trendów na krajowym rynku domów jednorodzinnych należy zaznaczyć, że jest to duży dom. Obecnie zdecydowanie częściej stawiane są budynki o coraz mniejszej powierzchni użytkowej, mieszczącej się w przedziale 90-120 m2. Ile wynoszą i jak zmieniły się koszty budowy domu na początku bieżącego roku? Osoby chcące budować swój wymarzony dom zainteresuje, jaka kwota jest potrzebna do postawienia wymarzonego lokum, ale też jakimi trendami cenowymi będą mieć do czynienia w trakcie budowy. Interesujących i dość optymistycznych danych dostarcza analiza kosztu budowy opisanego wcześniej domu w pierwszym kwartale 2022 i w pierwszym kwartale bieżącego roku, czyli będziemy porównywać rok do roku. W województwie zachodniopomorskim. Wzrost kosztów budowy tutaj jest najniższy w skali rocznej, a pierwszy kwartał 2023 przyniósł dalsze bardzo ciekawe zmiany. Warto zaznaczyć, że już we wcześniejszych zestawieniach województwo zachodniopomorskie wraz z Wielkopolskim bardzo zbliżało się kosztami budowy domów do tradycyjnie już zajmującej pierwsze miejsce Warszawy. W niektórych kategoriach prac instalacyjnych przewyższały nawet ceny obowiązujące w stolicy.
Przedstawienie dalej wyliczenia mają wyłącznie charakter informacyjny, nie uwzględniają kosztu zakupu działki, jej zagospodarowania i podłączenia mediów. Każda budowa ma bowiem swoją indywidualną specyfikę, warunki gruntowe i klimatyczne, co bezpośrednio przekłada się na ceny poszczególnych etapów prac. Poniższe dane są uśrednione. I tutaj zaczynamy od pierwszego etapu, czyli stan zerowy. Będę tutaj Państwu czytać dane, co oczywiście ten stan zerowy obejmuje i jakie są koszty. Pierwszym etapem jest stan zerowy. Prace obejmują tutaj roboty ziemne, fundamenty, ściany podziemia, izolację fundamentów i ścian podziemia. Koszt stanu zerowego w pierwszym kwartale zeszłego roku wyniósł niecałe 54 tysiące złotych. A w pierwszym kwartale bieżącego roku to już prawie 61 tysięcy. Jest to zmiana o 7 tysięcy złotych, czyli o 13 ponad procent. To jedna z największych procentowo wzrostów, jednak poniżej poziomu inflacji. W marcu 2023 ceny były wyższe niż 12 miesięcy temu, średnio o 16%. Kolejnym etapem jest oczywiście stan surowy otwarty, Szanowni Państwo. I tutaj dla Państwa kolejny slajd, który tradycyjnie pochłania najwięcej środków. Prace obejmują ściany, nadziemia, stropy, sklepienia, schody, podesty, dach, konstrukcja i pokrycie, podłoża, kanały wewnątrz budynku, izolacja nadziemia, warstwy wyrównawcze pod posadzki. Koszt stanu surowego otwartego w pierwszym kwartale zeszłego roku wyniósł prawie 250 tysięcy. Z kolei w pierwszym kwartale tego roku było to 275 tysięcy. Tym razem zmiana to o ponad 25 tysięcy, czyli o ponad 10%. Jest to największy wzrost kwotowy, ale w ujęciu krótkoterminowym w tym przypadku mamy do czynienia z rekordowym spadkiem. W stosunku do czwartego kwartału 2022 ten etap budowy w Zachodniopomorskim potaniał o 8 tysięcy, ponad 8 tysięcy złotych, czyli o prawie 3%. I tutaj kolejny stan wykończenia wewnętrzny to drugi pod względem ilości niezbędnych środków etap. W jego przypadku prace obejmują tynki i oblicowania, okna, drzwi zewnętrzne, wewnętrzne, ścianki działowe w technologiach suchych, roboty malarskie, posadzki, inne roboty wykończeniowe wewnętrzne. Koszt prac wykończenia wewnętrznego wynosi około 200 tysięcy w pierwszym kwartale 2022 i 221 w pierwszym kwartale tego roku. Zmiana wynosiła o ponad 20 tysięcy, czyli o prawie 11%. Jednak w porównaniu do ostatniego kwartału 2022 roku wzrost kosztów wyniósł zaledwie 0,40%. I kolejny etap, Stan wykończenia zewnętrzny to ostatni z etapów wznoszenia bryły budynku. W tym czasie wykonywane są elewacje, różne roboty zewnętrzne. Koszt prac wykończeniowych w pierwszym kwartale zeszłego roku wynosił 93 tysiące i prawie 100 tysięcy w bieżącym roku w pierwszym kwartale. W tym przypadku to zmiana o 6,5 tysiąca złotych, czyli o prawie 7%, czyli ponad dwa razy mniej niż wyniosła inflacja w analizowanym okresie. Zatem, Szanowni Państwo, reasumując, postawienie w województwie zachodniopomorskim budynku bez uwzględnienia zewnętrznych prac instalacyjnych kosztowało średnio 597 tysięcy w pierwszym kwartale zeszłego roku i 657 tysięcy w pierwszym kwartale bieżącego roku. Oznacza to wzrost o 60 tysięcy złotych, czyli o 10%, ponad 10%. Warto jednak zwrócić uwagę na fakt, że porównując z ostatnim kwartałem 2022 roku, notujemy tutaj spadek o 6,5 tysiąca złotych. I chociaż kwotowo to nie tylko 1%, to warto zaznaczyć, że realnie tymi spadkami kosztów nie mieliśmy do czynienia od 2 lat, czyli tak dużych spadków nie było, Szanowni Państwo, od 2 lat, czyli prognozuje to dobre zmiany. Dobre zmiany oczywiście dla tych, które chcą wybudować swój dom. Tym bardziej interesujący jest fakt, że w przypadku prac konstrukcyjnych największy spadek kosztów w ujęciu kwartalnym nastąpił na najbardziej kosztochłonnym etapie budowy nadziemia do stanu surowego otwartego. Rozpatrując przełom z roku 2022-2023, daje się zauważyć nie tyle spowolnienie, ile zatrzymanie wzrostu kosztów wznoszenia konstrukcji domu i zewnętrznych prac wykończeniowych, które w omawianym okresie wahały się od 1,24% do stanu zerowego do 2,89% do stanu surowego otwartego. I Szanowni Państwo, tym akcentem dziękuję za dzisiejszy odcinek Kawa z Agentem. Zapraszam oczywiście za tydzień i zachęcam do komentowania. Jestem bardzo ciekawa Państwa opinii. Jak uważacie, czy rynek nieruchomości po pierwsze wystrzeli teraz cenowo i rzeczywiście ten wzmożony popyt będzie skutkować podwyższeniem cen i czy widzą Państwo światełko w tunelu dla osób, które budują swój dom, że te ceny w końcu zaczną spadać. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia.